Dzień dobry, dzień dobry, witam Was wszystkich na YouTubie dobre rowery kropka p l i dzisiaj zapraszam Was na recenzję roweru, którego przedstawiać nie trzeba, bo często o niego pytaliście, wiele osób go poszukuje, czyli nowy Kross Vento cztery zero, czyli nowa próba zejścia Krossa do nowego przedziału cenowego z szosami na hamulcach tarczowych. No to jest i rower, o który tak wielu tak często pytało w tym roku już przy okazji premiery tego modelu, przy okazji zapowiedzi Krossa. Vento cztery zero, zupełnie nowa konstrukcja, rower, który dla wielu osób jest tym jednym z najbardziej ciekawych spośród tych, powiedzmy, przystępnych cenowo rowerów szosowych w nowej ofercie Kross. No i rower, który jest pierwszym, pierwszą próbą Krossa zejścia do tego pułapu cenowego około czterech tysięcy złotych z rowerami szosowymi na hamulcach tarczowych. Oczywiście już wcześniej w dość podobnym przedziale cenowym pojawiały nam się rowery Esker gravelowe oraz rowery Vento C X przełajowe z tarczówkami, natomiast jeżeli chodzi o klasyczną szosę, Kross w tym przedziale cenowym roweru na tarczach nie miał, teraz już ma. No i cóż, Vento cztery zero ma być rowerem, nazwijmy to endurance, czyli ma być rowerem przede wszystkim komfortowym i rowerem, w którego przypadku Kross nie ukrywa, że zastosowanie hamulców tarczowych ma mieć ogromne znaczenie, zwłaszcza dla osób, które zaczynają przygodę z szosą i dla osób, które na przykład ważą troszeczkę więcej. Bo ten rower pozwala nam na montaż szerszych opon i pozwala nam przede wszystkim na to, abyśmy nie musieli martwić się zużywaniem obręczy i tym podobnymi elementami. Do tego mogli oczywiście korzystać z zalet sztywnych osi. Konkrety. cztery tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych katalogowo ten Kross kosztuje. Standardowa aluminiowa rama z wewnętrznym prowadzeniem przewodów, natomiast rama pozwala nam na montaż chociażby błotnika z tyłu, więc tego typu akcenty jak najbardziej tutaj znajdziemy. Rama ma sztywne osie, co będzie w tym rowerze ważne. Natomiast ma też przyjemny akcent w postaci zewnętrznych łożysk do korby, co też wiele osób będzie sobie ceniło ze względu na łatwość serwisu eksploatacji tego roweru. Oczywiście mamy tutaj dwa pełnoprawne koszyki na bidon, mocowania do koszyków na bidon. Nie ma tutaj e, oczywiście opcji, żeby tego elementu zabrakło. E, to jest rozmiar M, jeżeli chodzi o, o rozmiarówkę. E, jeżeli chodzi o napęd w tym rowerze, Kross postawił na kompleksową grupę Tiagra, na kompletną grupę Tiagra. To jest coś, co Kross ogólnie rzecz biorąc podkreśla w swoich rowerach szosowych, czyli panowie z polskiej marki starają się wykorzystywać pełne grupy napędowe, tak jak to zaleca Shimano. Mamy więc korbę Tiagry z przełożeniem pięćdziesiąt do trzydzieści cztery, więc popularną dzisiaj w rowerach endurance miękką korbę. Mamy przednią przerzutkę Tiagry, mamy tylną przerzutkę Tiagry i mamy dość przykrą moim zdaniem niespodziankę, ponieważ mamy kasetę jedenaście dwadzieścia pięć. Jestem w ciężkim szoku, kto dzisiaj jeszcze do rowerów szosowych tego typu, czyli rowerów dla początkujących, rowerów endurance, ładuje kasetę jedenaście dwadzieścia pięć. Na szczęście można ją wymienić, bo uwierzcie mi, to, że korba jest miękka, że jest trzydzieści cztery na korbie, To nie znaczy to samo, co przełożenia na kasecie. Przełożenia na kasecie odczuwamy dużo bardziej. Tutaj tej dwudziestki ósemki naprawdę będzie na podjazdach brakować, więc warto wziąć to pod uwagę i kasetę w tym rowerze zmienić. Hamulce mechaniczne, tarczowe. Również tutaj niespodzianki nie ma w tym przedziale cenowym, raczej jeszcze na hydraulikę bym nie liczył. Hamulce Tektro, bardzo proste, moim zdaniem troszeczkę gorsze od T R P Spire C, ale za to bardzo proste w eksploatacji, niedrogie w utrzymaniu. No cóż, jak to po prostu hamulce mechaniczne. Jeżeli chodzi o kokpit, standardowe komponenty Krossa. Można za pozytywny element uznać to, że kierownica ma taki trosze-, troszeczkę bardziej aerodynamiczny profil, aczkolwiek nie każdemu to będzie odpowiadać, ponieważ zwłaszcza jeżeli trzymacie kierownicę w tym miejscu, to czuć te krawędzie. Obła kierownica jest troszeczkę bardziej moim zdaniem komfortowa w tego typu rowerze. Mamy oczywiście klamkomanetki Tiagry, tutaj też żadnej niespodzianki nie ma. Dość prosta, niedroga owijka, bardzo twarda, bardzo cienka moim zdaniem, jeżeli faktycznie chcecie ten rower traktować w kategoriach endurance. Jeżeli już kupujecie rower, który daje wam możliwość montażu szerszych opon, chcecie się cieszyć komfortem, to ja bym tutaj zdecydowanie poszedł w miększą owijkę, albo po prostu owinął na tę owijkę, owijkę drugą. Pamiętajcie, że można tak robić i to jest bardzo, bardzo fajny sposób na to, aby niewielkim kosztem mieć komfortową owijkę w rowerze. Widelec karbonowy, rzecz jasna, tak jak mówiłem, sztywne osie. Mamy tutaj koła na piastach Shimano, ciężkich, ale za to prostych w serwisie na kulkowych łożyskach. Obręcze brandowane przez Krossa Vento. No i fabrycznie mamy tutaj opony o szerokości dwudziestu ośmiu milimetrów, Schwalbe Lugano, natomiast wyjdą szersze. Moim zdaniem spokojnie trzydziestka dwójka tutaj wejdzie. Jak widzicie, z przodu miejsca jest jeszcze bardzo dużo, z tyłu zapas miejsca też jest duży, więc trzydzieści dwa milimetry spokojnie tutaj wrzucicie. A to już naprawdę pozwala zejść niżej z ciśnieniem i spokojnie zacząć jeździć po jakichś nawet, e, gładkich, e, szutrach, po jakiejś kiepskiej jakości drogach asfaltowych, betonowych e, i naprawdę jest to bardzo fajna modyfikacja. Aluminiowa zwykła sztyca i siodełko, które uznałbym raczej w kategoriach kanapy. Bardzo miękkie. Duża, gruba warstwa wyściełająca. Osobom o, o takim bardziej sportowym zacięciu pewnie nie będzie odpowiadała, natomiast komuś, kto zaczyna, na pewno będzie łatwiej się przyzwyczaić do tak miękkiego siodła. Na koniec jeszcze parę słów o rozmiarze i plusach i minusach tego roweru. Jeżeli chodzi o rozmiar, to jest M K, ja mam metr siedemdziesiąt osiem wzrostu i dla mnie ta M K jest jak najbardziej odpowiednim rozmiarem. Absolutnie nie pakowałbym się w L-kę, więc tak do metra osiemdziesięciu moim zdaniem M K jest w zupełności wystarczającym rozmiarem w przypadku tego roweru. Jeżeli chodzi o mocne strony, to moim zdaniem na pewno odświeżenie myślenia Krossa, jeżeli chodzi o dostępność hamulców tarczowych i szerszych opon w tańszych rowerach szosowych. To na pewno daje duże możliwości. I nawet jeżeli nie chcecie mieć w tym momencie szerszych opon, to kupując rower dobrze, żebyście mieli możliwość takiej modyfikacji. Czyli jeżeli kiedyś wam się po prostu zamarzy wrzucenie opon trzydzieści dwa milimetry, to możecie to zrobić, a nie musicie wymieniać roweru albo zastanawiać się, co zrobić, żeby, czy taka opona nam się w ogóle zmieści. Fajnie, że są hamulce tarczowe i sztywne osie, bo naprawdę powoli będzie coraz trudniej kupić jakieś lepszej jakości komponenty, które właśnie nie będą kompatybilne z hamulcami tarczowymi. Też warto to brać pod uwagę. Kupujecie taki rower, zakładam, nie na rok, nie na dwa. Będziecie chcieli kiedyś wsadzić do niego lepsze, lżejsze koła.
Lepsze hamulce, lepszy napęd, to mimo wszystko fajnie, że mamy już tutaj możliwość mocowania hamulców tarczowych i to co więcej w aktualnym standardzie, czyli flat mount. To też jest ważne, bo daje Wam dostęp do wszystkich obecnie produkowanych grup szosowych. Jeżeli chodzi o wady, uwaga, ten rower zdecydowanie do lekkich nie należy. I drugą wadą są opony. Jest to na pewno najtańsza wersja Schwalbe z bardzo twardą mieszanką. Te opony nie są ani szybkie, ani wytrzymałe, ani nie oferują nam dobrej przyczepności. Po prostu najtańsze opony, jakie można do roweru szosowego wrzucić, ale to jest element, który na pewno bez problemu wymienicie i każdy będzie mógł opony takie, jakie mu pasują do tego roweru wsadzić.